Kieruję oddziałem ginekologii Szpitala MSWiA we Wrocławiu. Dzisiaj odbył się kurs laparoskopowy. Odbyło się 7 operacji laparoskopowych, dość mocno zróżnicowanych, po części uroginekologicznych, w drugiej części zwykłych ginekologicznych w obrębie dna miednicy małej. Kursy laparoskopowe dają szansę wymiany doświadczeń między ośrodkami, dają szansę również na to, żeby kursanci mogli asystować do zabiegów, dzięki czemu mogą się rozwijać. My możemy się od nich uczyć ich technik, ich pomysłów.
2 dni bardzo ciekawych przypadków, ciekawych operacji, głównie z zakresu uroginekologii, 100% laparoskopowych operacji, jeżeli chodzi o kwestię nietrzymania moczu, jeżeli chodzi o kwestię operacji na macicy, operację usunięcia trzonu macicy, całkowitego wycięcia, histerektomii, ale również operacje pochwowe, operacje plastyczne, operacje wykonywane nie we wszystkich szpitalach. Bardzo warto się ich nauczyć. Na kursie mieliśmy możliwość asystowania bezpośrednio, oczywiście jako pierwsza asysta z panem doktorem Maciejem, z jego asystentami.
Kurs praktyczny z laparoskopii, dużo bardziej sensowny niż jakiekolwiek inne teoretyczne, dlatego właśnie, że jest praktyczny, że możecie Państwo uczestniczyć w tym, co się dzieje. Na bieżąco jest mówione, co robimy i to jest jego główna zaleta.
Kurs jest bardzo praktyczny, można zadawać pytania na bieżąco, dlatego na pewno jest lepszy niż opcja kursów online. Również asystowanie jest mile widziane i na pewno będę szukać okazji do uczestniczenia w takim kursie ponownie.
Od amputacji trzonu macicy, histerektomii po sakrokolpopeksję. Naprawdę można wiele ciekawych rzeczy wyciągnąć dla siebie, jako dla operatora, jako asysty i przede wszystkim w rozmowach kuluarowych wymienić swoje własne doświadczenia co do operatywy w zakresie minimalnie inwazyjnej ginekologii.
Przygotowanie do tego zabiegu jest bardzo precyzyjne, narzędzia są precyzyjne. Należy również przygotować cały tor wizyjny.
Już po raz piąty mamy okazję organizować praktyczny kurs laparoskopowy. Kurs ten zawsze cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem wśród lekarzy. Mają również szansę zapoznania się ze sprzętem firmy Richard Wolf. Pracują na narzędziach laparoskopowych i na laparoskopie Ultra HD, również firmy Richard Wolf.
This is a medical device. Use it in accordance with the instructions or a label.